Cześć wszystkim, z tej strony Jakub Martewicz, autor komiksowy, znany również z tego, że mam nogi ładniejsze od samej Tiny Turner. A to jest kanał Komiksowa Nawijka, na którym nawijamy o komiksach od strony warsztatowej, artystycznej kuchni. Czasem robimy również przeglądy takich właśnie omnibusów i dzisiaj jedziemy z koksem z omnibusem bardzo bliskim mojemu sercu, bo narysowanym przez samego Johna Byrne'a, John Byrne's Fourth World Omnibus. Z okładką Walta Simonsona, jakby ktoś pytał. Całkiem fajna. Simonson stworzył wiele okładek do serii Fourth World, którą ten omnibus zbiera i super to wygląda. Bardzo ładnie wydana. Również ten back cover taki przyjemny, w tym starym stylu. Oczywiście The Fourth World to jest rzecz inspirowana i w ogóle stworzona przez samego Jacka Kirby'ego, ale inspirowana jest też pod tym kątem, że jest to rzecz dosyć lekka w porównaniu do tych innych komiksów wydawanych wtedy w latach 90. Więc spójrzmy sobie, co tu jest w tym tomie. Tak, to zbiera New Gods Volume 4, numer 12-15, Jack Kirby's Fourth World 1 do 20, czyli cała seria Johna Byrne'a, Genesis 1 do 4, to były takie cztery one-shoty slash jakaś taka miniseria bardziej ogólna, ale wpisująca się w te dzieje tutaj. I potem jakieś jeszcze dodatki Dark Side numer 1, New Gods Secret Files numer 1 i Jack Kirby's New Gods Gallery. Almost none of which have ever been collected. No to fajnie, że wreszcie zbierają to w omnibusie. 75 dolarów, jakby ktoś był zainteresowany. Myślę, że można to dość tanio kupić. Podejrzewam, że również dlatego widziałem, że ceny nie są zabójcze, dlatego, że podejrzewam, że to się nie cieszy jakimś takim super, super wielkim może zainteresowaniem, bo często bywa tak, że te omnibusy gdzieś tam szybko schodzą, natomiast te Byrnowe widzę w dość dobrych cenach. Słuchajcie, no trudno, ale to tym lepiej dla tych z nas, którzy Johna Byrne'a znają, lubią i kochają. No ale zobaczymy, może któregoś z Was to zachęci do tego, żeby samemu sięgnąć, jeśli jeszcze nie widzieliście tego. No dobra, no to obwolutę mamy za sobą, bardzo fajna. Myślę, że w ogóle poziom edytorski tego, że się tak na chwilę zatrzymam, jest lepszy w tym omnibusie DC. To jest jeden z dwóch omnibusów DC, które mam. Reszta to jest u mnie absolutnie tylko Marvel. No, ale nie dlatego, że bardziej lubię Marvela, tylko dlatego, że jakoś nie miałem do tej pory okazji mieć za dużo tych omnibusów DC po prostu. Ale jak tak wiecie, patrzę i na okładkę tę lakierowaną, bardzo ładnie zrobioną. O, zobaczcie, to jest świetny John Byrne tutaj. No, to całkiem się to przyjemnie prezentuje i to też jest bardzo wysokiej jakości wszystko. Również sama reprodukcja, mam wrażenie, że jest troszeczkę lepsza. Papier jest taki naprawdę twardszy. Jest to gdzieś wyższej jakości. Nie wiem, nie znam się aż tak bardzo na omnibusach, żeby powiedzieć, czy to jest kwestia czasu, w którym to zostało wydane. Zobaczmy chwilę na stopkę.
Natomiast tak mam porównanie z tymi omnibusami, które ostatnio omawiałem Marvela, tutaj też również na nawijce i one nie były tak ładnie wydane. Papier był z reguły gorszy. O, zobaczcie, 2021 DC Comics, zobaczmy, gdzie to było tylko wydrukowane. Zaraz sobie spojrzymy. Printed Canada, printed in Canada. Ok, no to zobaczcie, jednak ta rzeczy drukowane w Kanadzie, moim zdaniem one mają lepszą jakość niż te wszystkie Chińczyki czy tureckie omnibusy produkowane przez Marvela. Nie wiem, podejrzewam, że również DC z czasem pewnie albo zdryfowało, albo zdryfuje w robienie takich rzeczy jak najbardziej po taniości, ale jednak fajnie, szacun, że to jest ciągle kanadyjska rzecz i możemy się tym, moim zdaniem, wyższym poziomem edytorskim tutaj cieszyć. Okej. <laughs> To jest w ogóle coś, do czego sobie też zajrzymy podczas przeglądania tego omnibusa. To są takie triki, które John Byrne robił na komputerze i jakoś to wplatał potem w te zeskanowane plansze. Mamy przykład takiego wczesnego zachłyśnięcia się tą technologią cyfrową. Jak sami widzicie zapewne, o ile nie jesteście jakimiś zatwardziałymi miłośnikami lat 90. w cyfrze, no to widzicie, że to jest niestety taka spuścizna wtedy, kiedy wystarczyło, że ktoś otworzył Photoshopa i już był wielkim kolorystą. No myślę, że to się akurat nie sprawdziło, ale warto sobie też zwrócić uwagę na to, że John Byrne w swojej pracy, jeśli jesteście zainteresowani komiksowym warsztatem, to John Byrne sobie tworzy takie modele komputerowe, wiecie? On nie tylko kupuje takie różne samochodziki albo tam budynki sobie gdzieś tam, ja to trochę czytałem na jego forum o tym, ale również tworzy takie modele 3D cyfrowo. Więc to jest ciekawa rzecz, bo dzięki temu może sobie potem Batmobil na przykład, jak sobie stworzycie, ja zupełnie nie wiem, jak to się robi, ale on tam jakoś wyjaśniał te swoje metody na to, które przecież nie mogły być zbyt skomplikowane, skoro on to robił jeszcze, no, jak nie kilkanaście, to nawet gdzieś w latach 90., czyli w sumie już kilkadziesiąt lat temu, to była era tych pierwszych PC-ów, jakoś wiecie, 90. lata, 2000, kiedy ja tam gdzieś o tym czytałem, więc to jest ciekawe, żeby samemu sobie na przykład zrobić model, nie? Wiecie, designujecie jakiś samochód, no podałem przykład Batmobila, z tego co pamiętam, to właśnie chyba on tam pokazywał jakieś modele albo Batmobila, albo statku z Gwiezdny, z tego, ze Star Trek, no w każdym razie jakiegoś takiego, wiecie, rzeczy, którą musiał za każdym razem rysować tak samo, ale w różnych perspektywach. Więc on sobie zrobił takie jakieś cyfrowe modele do tego, no i w ten sposób to jakby nie przegapiał żadnego szczegółu. To jest ciekawe podejście, które myślę, że ja w ogóle go nie stosowałem i ciekawe byłoby się przyjrzeć, ciekawe na ile byłoby to oszczędzające czas. Myślę jednak, że ma to największy sens w przypadku jakichś franczyz, kiedy to musimy na przykład tego Batmobila faktycznie, czy jakiś statek Enterprise, czy cokolwiek tam jeszcze zrobić za każdym razem tak samo.
Dobra, no to tyle, jeśli chodzi o coś takiego. I co tu mamy? Zaczynamy od serii New Gods. Ta seria New Gods, ona była, zaczęto ją wydawać gdzieś tam w 95 chyba piątym. I ona do czasu, do tego numeru 12, dlaczego to jest w ogóle od numeru 12? Dlatego, że ona wcześniej była rysowana przez innych rysowników. Z tego co pamiętam, to tam chyba był Luke Ross i ktoś tam jeszcze, ale to wyglądało zupełnie jak taki image późny, w ogóle nieatrakcyjny za bardzo, takie wiecie, coś ala jakby 38 numer Cyberforce albo 15 numer Youngblood albo coś takiego. Strzelam tutaj, nie mam pojęcia, jak wyglądają te odcinki, ale wyglądało w każdym razie bardzo generycznie, jak większość rzeczy Marvela i DC po powstaniu Image. I to jeszcze były te lata, kiedy to pokłosie było odczuwalne bardzo. No a tutaj mamy pierwszy numer tej serii New Gods, narysowany przez Byrna i Wiacka na tuszu oczywiście, z okładką rzecz jasna Waltera Simonsona znowu. Ja myślę, że te okładki Simonson robił, on zresztą będzie potem robił okładki nie tylko w tym New Gods, które były 3 numery chyba rysowane przez Byrna tylko, a potem się zaczęła ta właściwa seria Jack Kirby's Fourth World od numeru pierwszego. Simonson robił te okładki, no z jakiego dokładnie powodu to nie wiem, ale raz, że super to wygląda, wiem, że oni się z Byrnem też jakby od zawsze znają i bardzo ciepło sobie tu i ówdzie gdzieś tam w internetach piszą, no to to raz, ale dwa, kto wie, czy samego wpływu nie miał tu też ten timing wydawania tych numerów, bo ja wiem, że wtedy John Byrne rysował też Wonder Woman na bank. Lata 95, 96, 97 to były te lata, gdzie wychodziła też seria Wonder Woman, pełnoprawna, bardzo ładnie narysowana zresztą, uwielbiam tę serię. Myślę, że to był jeden z takich trochę ukrytych, niedocenionych pików Johna Byrne'a, gdzie było wiele fajnych pomysłów i było to bardzo smaczne graficznie, więc kto wie, czy tutaj też pewnej roli w tych okładkach Simonsona i innych potem nie odgrywało to, że czytasz Wonder Woman, pamiętam, że były okładki czasami Garcia i Lopeza, jak się tam przyjrzycie. Kto wie, czy właśnie tutaj te deadline'y nie gdzieś się do tego nie przykładały. I jak było, to wie pewnie tylko sam John Byrne, ale on zresztą też nie miał jakiegoś problemu z uciągnięciem na przykład nawet dwóch czy nawet trzech serii w swoim czasie miesięcznym, więc może to nie był główny czynnik, no ale na pewno te okładki gdzieś tam czasami Johna Byrne'a właśnie nie były. No okej, powiem Wam tak, te pierwsze historie, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Ja jestem wielkim fanem Johna Byrne'a, uważam zioma za wielkiego rysownika, na pewno jest gdzieś tam w pierwszej piątce moich ulubionych rysowników w ogóle, oszałamiające perspektywy, wszystko działa, czego tu jeszcze więcej chcieć? I powiem Wam, że te parę pierwszych numerów tej serii New Gods, 12-15, które zamykały tę serię, to taki swoisty prolog do tego omnibusa, to one, uważam to w ogóle że chyba za najmocniejszą rzecz w tym właśnie wydaniu. Wszystko tu się spina, fajna fabuła, jakaś taka intryga się zawiązuje, pojawia się Metron, oczywiście postacie wszystkie znamy z czasów Jacka Kirby'ego, ale myślę, że też dużo tutaj dodawał sam Bob Wiacek na inkingu. To wszystko jest takie bardzo dopieszczone, przypomina mi trochę te wcześniejsze lata 90. Johna Byrne'a, kiedy on sam tuszował swoje prace, także super, bardzo fajnie mi się to czytało, super fajne pomysły.
Nie mogę się nigdy nadziwić perspektywą Johna Byrne'a. Powiem Wam, że dużo się od niego pod tym względem nauczyłem. On też na swoim blogu prezentował czasami swoje podejście do tego, jak robić perspective grid. Używa do tego swojego stołu kreślarskiego i takich specjalnie przymocowanych linijek, slash jakiś siekierek czy coś. Więc to też jest rzecz, której się warto przyjrzeć i ja powtarzam to, ale sobie też kiedyś na nawijce zrobimy to. To powiedziawszy, myślę, że te jego rysunki są czasami bywają takie trochę może by the book, ale to jest jego książka, wiecie, to jest jego styl. Na przykład patrząc na ten rysunek, to mam trochę wrażenie, że to jest takie gdzieś tam ta kolejna plansza, pewnie może jedna z trzech, które dla danego dnia powstały. Gdzieś to wszystko jest u niego, trochę się zamyka w takiej trochę rutynie tutaj rysunkowej też, ale mam tu na myśli rutynę w dobrym sensie, obyśmy tylko takie, wiecie, to tak trochę jakby się oglądało, to nie jest może jakby porównał do płyty muzycznej, to nie jest płyta pełna przebojów, ale to jest płyta pełna znakomitych utworów, takich do posłuchania sobie. I obyśmy wszyscy mieli takie, wiecie, przeciętne strony, widzieli w każdym komiksie. To jest fenomenalne. Jestem pod wielkim wrażeniem Johna Byrne'a. On też miał bardzo duży wpływ na to, jak gdzieś tam poszły moje zainteresowania komiksowe i jak ja podchodziłem do rozwijania komiksowego rzemiosła. Bardzo dużo się można od niego nauczyć, bo to jest człowiek, który rysuje absolutnie bez referencji, a czy z wyjątkiem tych modeli i innych rzeczy, o których mówiłem, ale to każdy stosuje. Czy na zwierzęta ludzie patrzą, czy na modele samochodów i tak dalej. To z tym się nikt nie urodzi. To trzeba byłoby być naprawdę idiotą, żeby nie stosować żadnych referencji. <laughs> Naprawdę utrudniać sobie życie niemiłosiernie, no i wyszłoby to naprawdę słabo. Ale to, co próbuję powiedzieć, to to, że on też nie przesadzał z tym, po prostu potrafił to ciągnąć bez, wiecie, to widać, że te postacie to jest kreskówkowe, to nie jest i dlatego czasami ludzie mają wrażenie, że to są twarze może trochę mniej realistyczne w porównaniu do tego, co się rysuje obecnie w Marvelu i DC, ale to dlatego, że słuchajcie, kiedyś były takie wspaniałe czasy, kiedy ludzie mieli swój styl, wiecie, i nie musieli zaglądać za każdym razem do Google'a, jak chcieli narysować ludzką twarz i to było piękne. Ja jestem zwolennikiem zdecydowanie właśnie tamtych czasów. Bardzo fajna, dynamiczna okładka Walta Simonsona, widać od razu. Fajne są, fajny flavor taki narzucają te okładki. Tu się też sporo dzieje. Byrne jak to Byrne, trochę jest tam przegadany, zawsze tak miał. Ale te opowieści tutaj właśnie z tej serii New Gods, one są świetne, bardzo takie no, staroświeckie trochę w tej wymowie, no ale też to był taki ukłon, te całe serie i to całe podejście. Najpierw Byrne'a, ale potem wiem, że Simonson też tworzył, wydaje mi się, że mam parę numerów takiej serii Orion, która opowiadała też o taki spin-off trochę do tego, czy coś, który opowiadał też o bohaterach z tego uniwersum New Gods, więc to jak ktoś się tym interesuje, to tutaj jest wiele rzeczy, o których można by na pewno nawijać godzinami. Ja przyznam, że aż takiego backgroundu w tych rzeczach kirbowych nie mam, Niemniej to, co Byrne tutaj prezentował, to jest naprawdę świetne, lekkie czytanie i mi się to bardzo podobało. Potem się robi trochę nudniej, będę szczery, bo fabularnie nie jest to coś, o czym tam mógłbym pisać do domu. To jest raczej taki nostalgiczny trip, więc tu od razu Was uprzedzam, jeśli szukacie czegoś takiego, żeby się tym, wiecie, zaczytywać z wypiekami na twarzy, to raczej nie. To raczej sięgnijcie po tego omnibusa, jak macie ochotę na komiksy w starym stylu z lat 90. I taka narracja w stylu Johna Byrne'a Wam nie przeszkadza, bo jest to sporo przegadane, jest to po prostu stary typ, tak jak się kiedyś pisało komiksy i tu się oka nie wyjmie. Niemniej zobaczcie, jak wiele fajnych póz tutaj takich charakterystycznych dla Johna Byrne'a. Bardzo trudno jest umieścić postacie w ten sposób w perspektywie. Spróbujcie to zrobić, narysujcie sobie siatkę takiej perspektywy, jak tutaj idzie gdzieś tam cofającej się do punktu widzenia i zobaczycie, jak też trudno umieścić w miarę sensownego Darkseida w takiej pozycji, albo nawet tego zioma tutaj. Nie mówiąc już o kobiecie, która ma jeszcze faceta muskularnego, to jak cię mogę, ale kobitkę narysować w takiej pozycji próbowałem, bo jak zajrzycie do moich kajdanów, zwłaszcza starych, to tam jest bardzo dużo inspiracji tymi perspektywami Johna Byrne'a. Ja na tym przyznam, że zjadłem dużo zębów, jeszcze nie wszystkie przełknąłem, jeszcze z tym jestem struggling, ale już mi idzie dzisiaj dużo lepiej. Jak mam nadzieję, możecie zobaczyć w moich nowych komiksach. Nie mam raczej problemu z perspektywą. Natomiast postacie w perspektywie to jest inna bajka. To jest niekończący się struggle i myślę, że Byrne'owi to wychodzi wyśmienicie. Nawet tutaj zobaczcie, jak tak otwieram randomowe strony i pokazuję, nawet ta perspektywa taka trochę idąca z góry, nie jest to taka pozioma, wiecie, że się tylko patrzy i te postacie jakby z boku, tylko nie, to jest trochę jakby gdzieś byś był koło butów tego Light Raya tutaj, albo raczej trochę od niego gdzieś na podłodze, no to nawet tu te postacie muszą być troszeczkę pokrzywione, bo te linie perspektywy idą tak, o, nie? One nie idą prosto przez całą stronę, tylko idą, wyobraźcie sobie, że gdzieś tu wyżej jest punkt i one idą tak, troszeczkę się rozszerzają ku dołowi, więc te postacie też się rozszerzają. Zauważcie Light Raya i tą babkę tutaj, nie? Oni nie są narysowani równolegle, tylko też zgodnie z liniami perspektywy. To jest fascynujący temat i myślę, że powinniśmy o nim nawinąć osobno. No, super, bardzo kolorowe takie issues, jak dla mnie to jest nieustająca inspiracja, bo też nie sposób odmówić tej poprawności. Jeszcze raz mówię, zróbcie sobie taką perspektywę jak tu, z góry, tym razem z góry i narysujcie taką Big Bardę. To się wydaje, że to jest proste, wydaje się, że on to robi Holender w 5 minut, nie? Jakbyście zobaczyli, jak John Byrne rysuje, to on to i by było. On ma te lata wypracowane w łapie, ale narysujcie sami taką Big Bardę, jak nie macie doświadczenia w rysowaniu w takiej perspektywie, good effing luck. Ale to jest też challenge fajny, który warto stosować. To jest rzecz z obwoluty, tutaj też Jacek tuszował właśnie. I tu zaraz gdzieś chyba, nie, jeszcze, o zobaczcie, jaka fajna maszyneria, to jest ciągle gdzieś tam ten Bardzo charakterystyczne perspektywy właśnie Byrne'a, tutaj taki rzut z góry, tutaj rzut z góry z drugiej strony. Ja mówię, to jest u niego prawie maszynowe. Ja wiem, jak to działa, bo ja sam też taki styl próbowałem trochę naśladować, gdzie zawsze zamieszczałem jakiś a to rzut z góry, a to dziwny taki establishing panel na stronie, a gdzieś pracowałem gdzieś w tym trybie, bardzo zafascynowany Johnem Byrne'em, zwłaszcza w tych takich średnich numerach Henryka Kaydana miałem takie fazy i próbowałem się na tym uczyć. No, słuchajcie, na rezultaty trzeba długo czekać, ale opłaca się podpatrywać takich twórców, bo potem gdzieś tam to człowiekowi zostaje. Także zachęcam Was do, jeśli sami rysujecie komiksy, to zachęcam Was do spojrzenia na te właśnie perspektywy Johna Byrne'a, bo u mało kogo znajdziecie coś podobnego. To jest jego autorska rzecz, bardzo taka jego i zobaczcie, ile tego jest na każdej stronie, jak się przyjrzycie. Owszem, czasami są pewne shortcuty, czasami są to perspektywy prostsze, ale praktycznie na każdej stronie jest tu coś ciekawego, jak na przykład ten metron tutaj, nie? No zobaczcie i spróbujcie go tak narysować, żeby ktoś siedział na fotelu, a ten się jeszcze gdzieś tam od niego opędza i gdzieś tam jest zdziwiony, gdzieś tu coś go metron wypycha, no to trzeba mieć naprawdę dużo w łapie, żeby coś takiego narysować. A zresztą powiem Wam, że widziałem wiele oryginalnych plansz Johna Byrne'a, zresztą sam mam ich sporo, i on rysuje te siatki perspektywy takie sobie. U mnie też możecie to zobaczyć. Ja to też od niego się tego nauczyłem i też to zawsze rysuję, więc jak sobie patrzycie na moje nawijki, cokolwiek jest te rysunkowe, no to cokolwiek tam jest w perspektywie, to ja robię też taką siatkę, ale Byrne to robi do przesady. On nawet tutaj potrafiłby zrobić siatkę perspektywy, mimo że no każdy zwykły, przeciętny rysownik pewnie by ją sobie tutaj podarował, więc to jest też fajny tip, który sobie można podejrzeć od niego. Ja się bezustannie uczę i nawet jak na to patrzę w tej chwili, to mam ochotę chwycić za ołówek i coś takiego fajnego narysować właśnie w takiej perspektywie, bo tylu ludzi, każdy gdzieś tam inaczej obrócony, tu jakiś, wiecie, człowiek wielki, tu jakiś grubas, tu jakiś chudy, tu tego, tu inaczej obrócony, to jest dla niewprawnego rysownika, który dopiero zaczyna, to jest męka. Spróbujcie tak zrobić, żeby było dobrze. Także wielki szacun dla Byrne'a tutaj. Mi się te odcinki bardzo podobały. No i tu przechodzimy do serii tego, właściwej serii The Fourth World, pierwszego numeru. Okładki ciągle Walta Simonsona, which is good, bo dzięki temu mamy fajne okładki dodatkowe. Simonson zawsze na propsie. No a tutaj to co mówiłem, nie? Raz, że szkoda, że zakrywają te stopki takie marvelowskie takimi brzydkimi rzeczami w tych omnibusach, no trudno, co zrobić. Ja bym był za tym, żeby oni to zostawiali, no ale pewnie prawo jest pewnie takie, albo nie wiem, może jakieś takie założenia wydawnicze są takie, żeby nie powtarzać już nieaktualnych stopek czy coś, bo tam, wiecie, prezesi się zmieniają i tak dalej. Ja bym wolał faksymil jakiś, ale no trudno, jak jest, tak jest. No, ale tutaj te komputerowe efekty to jest jedna z rzeczy, które do mnie nie przemawia. Ja na to patrzę po prostu z uśmiechem i tyle. Warto zauważyć, że John Byrne stosuje tu własną czcionkę.
I wiecie, jak on to robił? Bo ja mam dużo jego oryginalnych plansz i mam też oryginalną planszę z tego omnibusa. Może jak ją trafię gdzieś tu, to Wam pokażę. Taką gadającą. Ale on robił tak, że on te chmurki to wklejał na to. On drukował w komputerze, sorry, robił w komputerze najpierw sobie czcionki, znaczy sobie teksty, drukował to na osobnych kartkach papieru i wklejał to do gotowych plansz, wiecie? Więc to są wklejki. Jakbyście zobaczyli oryginał, no to to by była taka wklejka na oryginał. Tutaj to nie jest zrobione przez liternika, bo to jest kredyt Johna Byrne'a jest tutaj jako liternika i właśnie literki były robione w taki cyfrowy sposób. O, zobaczcie na to. Też niezłe kolory. Lee Loughridge, nieznany mi, przyznam zupełnie, ale spoko, całkiem fajnie to wygląda. Bardzo nieoczywisty, taki magentowy wybór. Podkradnę gdzieś ten pomysł, żeby zrobić wszystko w takim odcieniu, bo to mega fajnie działa. No, więc nieźle. Ten Dark Side Johna Byrne'a jest super, zawsze na propsie. Dobra, omijmy sobie parę numerów. O, zobaczcie, jakie fajną tutaj widać, że to nie jest rzecz, która powstała w jakimś wyjątkowym grzebalstwie, to jest raczej rzecz, która powstaje szybko, dynamicznie. Widać, że on tam dwie serie robił wtedy, ale to absolutnie to nie jest żaden zarzut. To jest też, ja lubię obserwować, jak komuś coś idzie gładko. I to wtedy idzie lepiej. Jak zrobicie sprawniej, to jest lepiej, to jak mechanik. Jak wy zaczniecie, jak wam się zrypie alternator i sami zaczniecie rozkręcać tam wszystko, to będziecie, jak się nie znacie, to będziecie w 2 tygodnie robić i tak spierdzielicie. Ale jak się za to zrobi fachowiec, to wam szybko zrobi, szybko wymieni i tak dalej. Tak samo tutaj. To nie jest, że musimy tak, że musimy poświęcać jakiś nie wiadomo jaki czas na rysowanie planszy. Jak wiemy, jak to robić, to taki szybki, smooth and efficient to jest the way to go. I ja to uwielbiam, ja to sam wiem z własnego doświadczenia, że wtedy, kiedy mam taki, teraz już może trochę mam tego mniej, bo mniej rysuję ogólnie, ale pamiętam, że jak miałem taki okres, że miałem taki największy flow, te plansze były też najlepsze. Powstawały najsprawniej, najszybciej, co nie znaczy, że jakoś po łebkach, tylko po prostu efektywnie i sprawnie i to jest, do tego trzeba dążyć. Nie, trzeba zawsze się myśleć w kategoriach też, żeby być sprawnym rysownikiem, który nie męczy się za długo nad jedną planszą, bo to widać, jak się człowiek męczy. O i dobra, i tu jest taka ta wkładka Genesis, pierwsza z czterech części, to jest tak wplecione trochę, to nie jest po kolei, bo ona tutaj niby była takim tie-inem do tych issues. No dobra, mamy tutaj Johna Byrne'a na scenariuszu, który tutaj trochę narzeka w tym wstępie na to, że w ogóle musiał to pisać, no ale dobra, John Byrne zawsze narzeka, on tak ma. Ja go tak jak za bardzo, jako taką osobowość, to mam trochę dystans do niego. Widzę u niego takie pewne zachowania, które gdzieś tam jawią mi go jako osobę dosyć taką, dosyć takiego indywidualistę, co samo w sobie absolutnie nie jest złą rzeczą, jest to świetne, ale to, co próbuję powiedzieć, to to, że on tam też trochę z tymi ludźmi zaczął mieć na pieńku, gdzieś tam nigdzie nie mógł znaleźć swojego miejsca. Jak ktoś tak ma całą karierę, to też gdzieś tam z reguły nie bez powodu, więc to tam z nim różnie może być. Natomiast jako rysownik, jako artysta, no to to jest człowiek, od którego się wszyscy możemy uczyć, bo jest po prostu znakomity i to jest najważniejsze.
Dobra, Ron Wagner też, którego już tu też parę razy omawiałem na nawijkach, to jest ziom od tego Morbiusa z tej serii Midnight Suns i z paru innych rzeczy znanych też u nas z TMSMX, zawsze na propsie. Wydaje mi się, że on też gdzieś się uczył w tej szkole Joe'ego Kuberta. Ręki sobie uciąć nie dam, a na pewno nie prawej. Ale wydaje mi się, że tak. Natomiast John Rubinstein na tuszu, John Rubinstein też zawsze na propsie, więc wygląda to świetnie. Taki, wiecie, klasyczny, trochę taki, widać, że Rubinstein wtedy tuszował też Rona Frenza i ten vibe Frenzowy gdzieś tutaj też wyłazi, tym bardziej, że Ron Wagner to jest też artysta dość niedookreślony, podobnie jak Ron Frenz, co nie znaczy, że zły, absolutnie wręcz przeciwnie. Po prostu jest to, on zostawia trochę więcej przestrzeni do oddychania, jakby się tak porównało te Supermany z czasów tam 100 kilka do 100 kilkadziesiąt rysowane przez Rona Frenza i tuszowane przez Rubinsteina, no to bardzo podobnie by to wyglądało, bo widać, ile Rubinstein też wnosił do tych issues. O, tutaj znowu następny ten numer tego Genesis, ale przeplatany, widzicie, czystym Byrnem. No i zobaczcie, jak on wspaniale tutaj rysuje. A to scena kowbojska. O, tę planszę też widziałem. Miałem ją kupić, ale ostatecznie się nie skusiłem w oryginale. Też mi się podobała. Widziałem ją gdzieś na stronie Jima Wardena, dealera plansz Johna Byrne'a. No, także spoko. Tu potem te Genesis. Zapomniałem, kto robił okładki do tego. W tej chwili sobie nie mogę przypomnieć, ale też jakiś ziom taki, cholera, nie wiem, czy nie ten, Alan Davis. Alan Davis mi się wydaje, ale musiałbym to sprawdzić. Też bardzo sprawny rysownik. No, tu jedziemy, może już nie będę tego wszystkiego pokazywał, żeby nie tracić za dużo waszego czasu, ale zobaczcie, tu kolejna taka perspektywa, rzut z góry, zamiast zrobić to po bożemu, jakoś jak wszyscy z boku, nie, Byrne musi zawsze zakombinować, podnieść sobie trochę tą poprzeczkę. Zobaczcie, jak trudno jest narysować takiego zioma w perspektywie tak casualowo sobie gdzieś tam siedzącego z podpartą nogą o ścianę. No to trzeba naprawdę mieć dużą cierpliwość, dużą wiedzę i duże doświadczenie, żeby to robić, także super. Zresztą Byrne zawsze jest bardzo lekki, bardzo zwiewny, tutaj te postacie wręcz pływają po planszach, mega spoko. O, tutaj trochę Walta Simonsona, zaczyna on już rysować, wydaje mi się, takie te backup stories. Te backup stories to są takie originowe backup stories, także oprócz okładek mamy właśnie je i możemy się nimi delektować. Jak dla mnie super na propsie, what's not to like. No, świetne splesze, mega fajnie to wygląda. Tutaj potem jeszcze gdzieś jeden numer inny. Widzę tutaj innego rysownika, już bardzo mało atrakcyjnego, o, jakiś hiccup się pojawił. Bardzo mało atrakcyjnie to wygląda. Keron Grant, zupełnie mi nieznany, ale Sal Buscema na layoutach. No, layout trudno rozpoznać, ja bym nie powiedział, że to Sal Buscema od razu, bo ten penciling i inking Raya Chrisinga. Ja już o Rayu Chrisingu trochę krytycznie się wypowiadałem przy okazji Robina. Ray Chrising tuszował Toma Grummetta w Robinie i nie wyglądało to najlepiej. On jest takim jakimś, jak taka ciepła klucha inkerem. Zobaczcie, nie podoba mi się to, to jest zupełnie bez wyrazu. Tym bardziej, że nawet ten layout Sala Buscemy nie pomaga. Widzicie, jest to poprawne, nie? Nie można się do niczego przyczepić, fajne perspektywy, fajna dynamika, a jednak jeśli chodzi o samą atrakcyjność kreski, to jest dla mnie zerowa, wręcz minusowa. Jakiś taki hiccup, pryszcz na twarzy tego omnibusa, chciałoby się powiedzieć. Sorry, nie chcę być złośliwy, ale naprawdę jest to takie miękkie, mało atrakcyjne.
Dobra, będziemy powoli tutaj zbliżać się ku końcowi, ale zobaczcie, jakie tu się zdarzają kwiaty. Jak lubicie Byrne'a, to nic, tylko się delektować. Tu jest trochę tej surowizny, jest, to nie jest wszystko takie wypolerowane, ale to tym lepiej, to tym lepiej. Okej, no tutaj jakieś okładki, tutaj znowu jakiś inne issue, parę tych takich dodatków, o których mówiłem wcześniej. Nie ma za bardzo o czym pisać do domu, tutaj nic specjalnego takiego się nie dzieje, więc sobie tylko przejdźmy do tych pin-upów. Jest tego sporo, słuchajcie, naprawdę kopy jakiegoś i nawet jest i Jurgens i Breeding znani ze śmierci Supermana, no i w ogóle z Supermana, przecież duży, fajny run. Także wiecie, dużo jakichś ciekawostek, jakichś takich archiwalnych quasi kartotek, czy co to tam. Tu trochę starszych plansz Johna Byrne'a, ja tu widzę coś takiego jakby może trochę starszego, chociaż musiałbym to dokładnie sprawdzić, także nie no, całkiem, całkiem fajne. Słuchajcie, świetny omnibus, jak dla mnie super rzecz, ja komiksy konsumuję, chociaż to brzydkie słowo, w taki sposób, że ja ich tak nie czytam fetyszystycznie od początku do końca, ale staram się gdzieś tam je mieć zawsze pod ręką i wyciągać z nich coś dla siebie. I jeśli nie przeszkadza Wam takie pisarstwo z lat 90., jeśli macie odpowiedni dystans do tych komiksów, a nie przystępujecie do tego, jakbyście, wiecie, kupili wczoraj komiks i się spodziewali Bóg wie czego w dzisiejszym stylu napisanego, no to na pewno warto na to spojrzeć. A każdy fan Johna Byrne'a moim zdaniem powinien to mieć, bo to jest naprawdę świetne i trochę trudno to dzisiaj skompletować w tej oryginalnej serii, tam też te print runy nie były jakieś mega wysokie, więc tym bardziej jeszcze jeden powód, żeby łyknąć tego niezbyt przecież drogiego w porównaniu do innych omnibusa. Okej, słuchajcie, dzięki wielkie za tę nawijkę. Jeśli podobają Wam się moje programy, to proszę dajcie kciuk w górę, zasubskrybujcie kanał, polećcie go przyjacielowi, bo to zawsze coś daje. Tymczasem borem lasem czytajmy komiksy, rysujmy. Trzymajcie się, do następnej nawijki.